Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne siedem dni od momentu, kiedy oglądasz ten film. To jest czytanie dla wodnika w Słońcu, Księżycu i Ascendencie. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym czasie. Zobaczę, co może się wydarzyć, a później będzie jeszcze dodatkowy rozkład niespodzianka i słowa mocy, także warto zobaczyć wszystko. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Dobrze, zobaczmy dla wodnika, jaka energia prowadzi Cię przez następne siedem dni. O, i to jest ta karta. dwanaście dwadzieścia jeden. Symbioza. Z tej karty czuję, że bardzo istotne będą dla Ciebie przez te siedem dni sprawy związane z relacjami. Będziesz się przyglądać swoim relacjom w różnych sferach życia i sprawdzać, czy to jest życie w symbiozie, czy może ktoś żyje na tobie jak pasożyt, albo ty na kimś. Każdy tutaj zrobi swój tak zwany rachunek sumienia. Też będziesz się zastanawiać, z jakimi energiami chcesz się dostrajać, jakich już nie potrzebujesz w swoim życiu. Tutaj to będzie taki refleksyjny czas, czas pracy nad Twoją energią. Też ta karta mówi o tym, że jeśli masz jakieś przedsięwzięcie, na przykład biznesowe, to lepiej do niego będzie znaleźć współpracownika, partnera, kogoś, z kim w symbiozie stworzycie coś wspaniałego. Więc tutaj też będziesz na ten temat rozmyślać. Dobrze, to teraz zobaczę, co idzie w Twoją stronę, co się może wydarzyć, a potem będzie jeszcze ten rozkład niespodzianka. Przetasuję te karty tak po połowie, bo to jest duża talia. I co tutaj dla wodnika na następne siedem dni? O. O. Ta i ta. Tak, na pewno ta. Jeszcze czuję, o, wiedziałam, że jeszcze tutaj jedna przynajmniej. Dobra, poukładam tylko, żeby było wszystko dobrze widać.
Uh-huh. Chyba jest ok. I teraz pierwsza karta dla wodnika. Spotkasz dobrze rozumiejącego nieznajomego. No właśnie, jeśli jeszcze w, w Twoim polu nie ma takiej osoby, z którą możesz w symbiozie coś stworzyć, to możesz taką osobę spotkać przez te następne siedem dni. To też będzie ktoś mądry, doświadczony, tak czuję z tej karty słonia. Nowe, doskonałe okazje. No właśnie, i z tą osobą stworzysz dla siebie, razem stworzycie dla siebie nawzajem jakąś doskonałą okazję na rozwój projektu, biznesu, cokolwiek to dla Ciebie jest, a może relacji. Szczęśliwe życie rodzinne. Może to być też relacja, która na przyszłość da Wam wspólne, szczęśliwe życie rodzinne. Albo jeśli to jest współpraca zawodowa, to też pomoże Ci mocno doładować Twój budżet rodzinny. Może w przyszłości będzie możliwość kupna mieszkania, domu. Tutaj to też jest możliwe na długą metę, oczywiście nie przez ten tydzień. Tu się to zaczyna. Ukryty wielbiciel, przyjaciel. Ktoś tutaj zza kulis Cię wspiera. Może być tak, jeśli to nie jest nowa osoba do współpracy, tylko taka, która już jest w Twoim życiu, znasz tę osobę, to ta osoba już od dawna myślała, żeby Ci coś zaproponować, ale się wstydziła, coś takiego czuje. I teraz dojdzie do tej rozmowy między Wami, że może razem coś warto by było zrobić. Usuń śmieci ze swojego życia. A propos tego dostrajania się do konkretnych energii, no to tutaj nie tylko dostrajasz się do tych energii, do których chcesz, ale też zauważasz, z jakimi energiami już nie chcesz mieć do czynienia, co chcesz oczyścić, jakie energie ze swojego życia. Może to dla niektórych oznaczać rozluźnienie, ucięcie jakiejś relacji, to będzie osobiste, ale też widzę, że potrzebujesz mocno, poczujesz potrzebę poukładania swojej przestrzeni też wokół siebie, posprzątania, to też będzie się działo. Strzeż się fałszywej przyjaźni w miejscu pracy. Czyli tutaj jest kilka osób, z którymi będziesz mieć do czynienia i z jedną warto współpracować, z kimś, dla większości z Was, kogo jeszcze nie znasz, albo z kimś, kto się ujawni, że chce z Tobą współpracować, ale też uwaga na kogoś takiego mm, ostrego, cwaniackiego, kto też będzie chciał skorzystać na takiej współpracy, ale to by nie było w symbiozie, więc tutaj też warto rozróżnić, kto jest kim, poczuć to w sobie Oczyść umysł i ciało. No właśnie, może być tak, że dwie osoby zaproponują Ci coś i jedna to jest ta, z którą można coś stworzyć w symbiozie, a druga to jest ten krokodyl, kto tylko chce tutaj na tobie skorzystać. I żeby podjąć dobrze decyzję, potrzebujesz wsłuchać się w siebie, oczyścić umysł i ciało. Też przestrzeń dla niektórych. Straty, zmartwienia i drobne problemy. No właśnie, będziesz się zastanawiać nad tym, w którą stronę pójść, żeby tych strat nie było. Otwórz oczy na manipulację. No tutaj najpierw trzeba dostrzec, z kim nie współpracować. Yy, I to yy, jakieś manipulacje tej osoby. Mówiłam, to jakiś będzie krętacz, cwaniak, ktoś taki ostry. Przez to zobaczysz te manipulacje. Dom i rodzina, bezpieczeństwo, stabilność. Tutaj podejmując jakąkolwiek decyzję, właśnie pamiętaj o, yy, o tym, dla kogo to robisz, yy, dlaczego to robisz i, i, i też pamiętaj, że lepiej niż na szybko coś yy, zarabiać, ugryźć, tak? To lepiej na dłużej planować. To jest też znamienne, że ta osoba dobra do współpracy pojawia się jako słoń, a ta niekorzystna jako krokodyl. No i tak jak mówiłam, też sprawy związane z domem, rodziną będą bardzo istotne przez te siedem dni, jak skoro ta karta tutaj jest. Wizyta. Proszę, może cię odwiedzić ktoś z rodziny, albo ty odwiedzasz kogoś. Ym, co dalej? Uroczystości przyjęcia imprezy. No właśnie, to może być właśnie w celu odbycia jakiejś uroczystości rodzinnej na przykład, czy jakiegoś spotkania rodzinnego. Twoje życzenie się spełni. Może to być impreza urodzinowa, <laughs> też tak czuję z tej karty tortu, ale też w trakcie tej wizyty może się wydarzyć coś dobrego, albo z kimś porozmawiasz i to ci otworzy w jakiś sposób umysł na to, jaką decyzję potrzebujesz podjąć. Też może być tak, że coś właśnie się spełnia w twoim życiu, jakieś życzenie, marzenie i to jest też świętowane na tej imprezie. Dla każdego to będzie troszeczkę inaczej. Dobrze, za chwilkę będzie ten dodatkowy rozkład niespodzianka, a jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat jest w opisie filmu. Warto wchodzić na kartę posty na moim kanale na YouTubie i na moje social media. A jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne, amulet ochronny albo specjalny amulet z intencją, taki amulet jest ręcznie rzeźbiony przez szamana, to napisz do mnie wiadomość. Mój adres mailowy jest w opisie, znajdziesz go też na moim kanale.
I ten dodatkowy rozkład, niespodzianka, o co tu chodzi? Poczułam, żeby w tej serii zrobić taki rozkład, jeśli masz w życiu jakąś trudną sprawę, nie wiesz, jaką decyzję podjąć, czujesz się niepewnie, potrzebujesz czuć się bezpieczniej, to właśnie tutaj będzie taki rozkład. Wiadomość od Archanioła Michała to jest taka energia wspierająca, która dodaje nam poczucia bezpieczeństwa, chroni nas, dodaje nam mocy, a właściwie przypomina nam o naszej wewnętrznej mocy wtedy, kiedy potrzebujemy sobie przypomnieć. Także pomyśl o jakiejś trudnej sprawie, a może po prostu chcesz dostać przekaz od niego na ten moment w życiu, w którym jesteś. Poczuj, jakiej wiadomości potrzebujesz i za chwilkę ją otrzymasz, a na końcu będą jeszcze słowa mocy. Tutaj wiadomość dla wodnika. O. I pierwsza karta. Modlitwa pomoże w tej sytuacji. Jeżeli jesteś w trudnej sytuacji, to modlitwa, pozytywne afirmacje, medytacje pomogą Ci. Możesz też połączyć się w medytacji z energią Archanioła Michała, poprosić go wtedy o pomoc. I tutaj w tym, jak to zrobić, ja z kolei mogę pomóc, także na końcu filmu coś więcej o tym powiem. Kolejna karta. Praca nad uzdrawiającą energią. I tutaj albo Twoje ciało potrzebuje uzdrowienia, albo Twoje pole energetyczne, żeby było bardziej w równowadze. A może chcesz być uzdrowicielem, bądź jesteś uzdrowicielem. Tutaj w tych wszystkich przypadkach jest dla Ciebie wskazówka. Dbaj o swoją energię, pracuj nad swoją energią, połącz się ze swoją zdolnością uzdrawiania. To będzie niezwykle pomocne. Niektórzy też potrzebują sesji bioenergoterapii. Jeśli tak czujesz, to y, warto to zrobić, tylko oczywiście jeśli dopiero zaczynasz z kimś przygodę, to sprawdź, y, bo różni ludzie się zajmują oczyszczaniem energii. Nie wszyscy powinni, także wybierz odpowiednią osobę na spokojnie. I jeszcze jedna karta. Od teraz zdecyduj się być szczęśliwym. No właśnie, w połączeniu z tą kartą modlitwa pomoże w tej sytuacji. To jest wskazówka, że Twoja energia, coś negatywnego, trudnego w Twojej energii się schowało, może zostało schowane jako mechanizm obronny, bo w tym momencie nie byłeś, nie byłaś w stanie sobie z czymś poradzić. Tak czasem jest. I teraz ta energia Cię blokuje, sprawia, że nie możesz dostroić się do energii szczęścia. Warto zobaczyć, co to jest i to odpuścić, oczyścić siebie, tak? Oczyść umysł i ciało, oczyścić siebie z tych energii i właśnie pracować nad pozytywnymi afirmacjami, modlitwami, takimi, które będą Cię wzmacniać. Od teraz zdecyduj się być szczęśliwym, bo właśnie możesz zadecydować, że jesteś. Masz taką niezwykłą moc i Archanioł Michał Ci o tym przypomina. I teraz jeszcze Twoje słowa mocy, potężne afirmacje i wskazówki, które połączą Cię mocniej, głębiej z Twoją wewnętrzną mocą. Zobaczmy, co to za słowa dla wodnika na te następne siedem dni. Ale oczywiście jak te słowa z Tobą mocno zarezonują, to możesz je powtarzać później też. <laughs> Jestem jednością z mocą, która mnie stworzyła. Jestem bezpieczna. Archanioł Michał mocno tutaj jest w Twoim czytaniu i wysyła Ci sygnały, że jesteś bezpieczny, jesteś bezpieczna i cokolwiek zadecydujesz, jeśli zrobisz to w zgodzie ze swoim sercem, to to wszystko będzie na Twoją korzyść. Jesteś bezpieczny, jesteś bezpieczna. Jeśli chcesz połączyć się z energią Archanioła Michała w medytacji, to zapraszam Cię na moją medytację prowadzoną. Link do niej za chwilkę będzie na ekranie i obok będzie link do specjalnego czytania dla wodnika. Żeby przejść do czytania lub medytacji, kliknij w odpowiednią ikonkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.